Drodzy widzowie, witam Was bardzo serdecznie. Mam dziś dla Was niezwykle ważne informacje, które bezpośrednio dotyczą setek tysięcy emerytów i rencistów w całej Polsce. To nie są medialne spekulacje ani polityczne obietnice. Mówimy o realnych decyzjach ogłoszonych przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych, które wejdą w życie już od września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I od razu zaznaczam, zmiany są poważne, bo dotyczą między innymi wypłaty czternastej emerytury, harmonogramu wypłat świadczeń, obniżonych progów dorabiania, a także podatku dochodowego, który Zakład Ubezpieczeń Społecznych potrąca z naszych świadczeń. Dlatego proszę Was, zostańcie ze mną do końca tego materiału, bo każda z tych kwestii może mieć wpływ na Wasze finanse i życie codzienne. Zanim jednak przejdę do szczegółów, mam do Was małą prośbę. Jeśli cenicie to, że dostajecie tu najświeższe i sprawdzone informacje, kliknijcie proszę. Lubię to pod filmem i zasubskrybujcie kanał. Dzięki temu będę mógł docierać do jeszcze większej liczby emerytów, którzy potrzebują jasnych i prostych wyjaśnień dotyczących systemu emerytalnego. No dobrze, przejdźmy teraz do tego, co najważniejsze. Jak zwykle zacznijmy od harmonogramu wypłat emerytur. To pierwsza ważna zmiana, która czeka wielu emerytów we wrześniu. Standardowo emerytury i renty wypłacane są w Polsce w kilku stałych terminach. Pierwszego, piątego, szek, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia oraz dwudziestego piątego dnia miesiąca. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku pojawią się jednak przesunięcia, bo szóstego września i dwudziestego września wypadają w sobotę. A to oznacza, że pieniądze trafią do Was dzień wcześniej, odpowiednio piątego i dziewiętnastego września. Pozostałe daty pozostają bez zmian. Dzięki temu nie będzie żadnych opóźnień i wszyscy emeryci oraz renciści otrzymają pieniądze. Zgodnie z harmonogramem przejdźmy do drugiej zmiany. Najgłośniejszym tematem września dwa tysiące dwudziestego piątego roku jest oczywiście wypłata czternastej emerytury. To dodatkowe świadczenie stało się już tradycją, ale w tym roku mamy potwierdzenie w postaci rozporządzenia rządu opublikowanego pierwszego lipca w Dzienniku Ustaw. To oznacza, że nie mamy już do czynienia z pustymi zapowiedziami, ale z realnym i obowiązującym prawem. Kwota minimalna czternastej emerytury została ustalona na poziomie równym najniższemu świadczeniu po marcowej waloryzacji, czyli dokładnie tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem złotych dziewięćdziesiąt jeden groszy brutto. Pełną kwotę otrzymają jednak tylko ci, których podstawowe świadczenie nie przekracza dwa tysiące dziewięćset złotych brutto. Jeżeli ktoś ma wyższą emeryturę, wtedy wchodzi w grę dobrze znany mechanizm złotówka za złotówkę. To znaczy, że jeśli emerytura przekracza wspomniany próg, to czternasta emerytura będzie proporcjonalnie pomniejszana o dokładnie tę kwotę, o jaką przekroczony został limit. Żeby było to jasne, podam wam przykład. Jeśli ktoś ma emeryturę trzy tysiące złotych brutto, to przekracza próg o sto złotych. W takim przypadku jego trzynasta emerytura wyniesie nie sto siedemdziesiąt osiem złotych i dziewięćdziesiąt jeden groszy, tylko tysiąc siedemset siedemdziesiąt osiem złotych i dziewięćdziesiąt jeden groszy.
Z kolei przy emeryturze trzy tysiące pięćset złotych brutto przekroczenie wynosi ponad sześćset złotych, więc dodatek spadnie do około tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem złotych. Dokładnie sprawdzić, jaka kwota będzie mu przysługiwać. Ważna rzecz. Czternasta emerytura zostanie wypłacona razem ze standardową emeryturą we wrześniowym terminie. Nie trzeba składać żadnych wniosków, nie trzeba biegać po urzędach. Zakład Ubezpieczeń Społecznych wypłaci ją automatycznie. Ale uwaga, jest jeden warunek, który może pozbawić was prawa do tego dodatku. Jeśli na dzień trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące piątego roku wasze świadczenie było zawieszone na przykład dlatego, że przekroczyliście limity dorabiania, to niestety czternasta emerytura wam nie przysługuje i to jest bardzo ważne, bo wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że nawet jednodniowe zawieszenie wypłaty w tym konkretnym dniu skutkuje utratą dodatku. Trzecia ważna zmiana. Nowe limity dorabiania. Od pierwszego września dwa tysiące roku wchodzą w życie również nowe limity dorabiania dla osób, które pobierają wcześniejsze emerytury lub renty i jednocześnie pracują. To bardzo ważne, bo te limity zostały obniżone. Niższy próg to sześćset dwadzieścia cztery złote i dziesięć groszy brutto miesięcznie, czyli siedemdziesiąt procent przeciętnego wynagrodzenia. Wyższy próg to tysiąc trzysta siedemdziesiąt trzy złote i trzydzieści gry brutto, czyli sto trzydzieści procent przeciętnego wynagrodzenia. Co to oznacza w praktyce? Jeśli przekroczycie niższy próg, Zakład Ubezpieczeń Społecznych zmniejszy wasze świadczenie. Jeśli przekroczycie wyższy próg, świadczenie zostanie zawieszone całkowicie za dany miesiąc. I teraz kluczowa uwaga. To dotyczy wyłącznie osób, które nie osiągnęły jeszcze powszechnego wieku emerytalnego. Ci, którzy już go osiągnęli, mogą dorabiać bez żadnych ograniczeń. Skąd wzięły się te zmiany? Otóż Zakład Ubezpieczeń Społecznych aktualizuje limity co trzy miesiące, bazując na danych Głównego Urzędu Statystycznego. A że w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku przeciętne wynagrodzenie spadło, to i limity dorabiania zostały automatycznie obniżone. Weźmy przykład. Ktoś, kto w sierpniu zarabiał sześćset czterysta złotych brutto i mieścił się w limicie, od września będzie miał już przekroczenie o dwieście siedemdziesiąt pięć złotych. To oznacza, że jego emerytura zostanie zmniejszona. A jeśli ktoś zarabia na przykład tysiąc sześćset złotych brutto, to przekroczy próg sto trzydzieści procent i jego świadczenie zostanie zawieszone całkowicie za wrzesień. I tu znowu wracamy do tematu czternastej emerytury, bo jeśli wasze świadczenie zostanie zawieszone na dzień trzydziestego pierwszego sierpnia, to automatycznie tracicie prawo do dodatkowych pieniędzy. Dlatego warto planować przychody i uważać na dodatkowe premie czy zlecenia właśnie w tych newralgicznych miesiącach. Czwarta zmiana. Nowa legitymacja emeryta rencisty w telefonie. Od września dwa tysiące dwudziestego piątego roku wszyscy emeryci i renciści w Polsce B będą mogli korzystać z nowej elektronicznej wersji legitymacji emeryta rencisty dostępnej w aplikacji mObywatel. Do tej pory większość seniorów miała tylko plastikową kartę, którą trzeba było nosić przy sobie, żeby potwierdzać prawo do zniżek czy świadczeń zdrowotnych. Teraz dokument ten będzie dostępny również w telefonie, co oznacza, że wystarczy smartfon, by okazać się legitymacją na przykład w aptece, przy zakupie tańszych biletów albo w urzędzie. Co istotne, wersja elektroniczna ma dokładnie taką samą moc prawną jak tradycyjna. Plastikowa legitymacja, można więc z niej korzystać bez obaw. A jeżeli ktoś woli mieć obie wersje, nic nie stoi na przeszkodzie. Tradycyjna karta również pozostaje ważna. Nowa funkcjonalność jest odpowiedzią na postulaty seniorów i organizacji emeryckich, które od dawna zwracały uwagę na potrzeby ułatwienia korzystania z legitymacji. Dodatkowo elektroniczna wersja będzie zawsze aktualna. Nie trzeba będzie wymieniać dokumentu po zmianach, na przykład przy waloryzacji czy aktualizacji danych. Piąta zmiana. Podatek dochodowy i formularz E P D dwadzieścia jeden. Na koniec jeszcze jedna bardzo istotna kwestia. Podatek dochodowy. Wielu emerytów skarży się, że Zakład Ubezpieczeń Społecznych co miesiąc potrąca zaliczki, a dopiero w rozliczeniu rocznym wychodzi nadpłata i zwrot i faktycznie można tego uniknąć. Służy do tego formularz E P D dwadzieścia jeden. Dzięki niemu, jeżeli wasze roczne dochody z emerytur i rent nie przekroczą trzydzieści tysięcy złotych, możecie złożyć wniosek o niepobieranie zaliczek na podatek. Wtedy co miesiąc dostajecie wyższe świadczenie na rękę, a nie czekacie na zwrot dopiero w kwietniu następnego roku. Co więcej, dotyczy to także trzynastej i czternastej emerytury. Jeżeli złożycie E P D dwadzieścia jeden i mieszczycie się w limicie trzydzieści tysięcy złotych rocznie, wtedy dostaniecie te dodatkowe świadczenia w całości, bez żadnych potrąceń. A jeśli w trakcie roku przekroczycie próg, to Zakład Ubezpieczeń Społecznych automatycznie wznowi pobieranie zaliczek od tego momentu. Podsumowując, wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku przynosi aż cztery duże zmiany. Po pierwsze, przesunięcia w terminach wypłat szóstego i dwudziestego września będą realizowane dzień wcześniej. Po drugie, wypłatę czternastą emerytury automatycznie bez wniosków, ale z zasadą złotówka za złotówkę. Po trzecie, nowe, niższe limity dorabiania, które mogą obniżyć lub zawiesić świadczenie. Po czwarte, wprowadzenie nowej elektronicznej legitymacji emeryta rencisty w aplikacji Mowat dostępnej od września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, która ułatwi korzystanie ze zniżek i świadczeń. Po piąte, możliwość uniknięcia zaliczek podatkowych i dzięki formularzowi E P D dwadzieścia jeden. Drodzy emeryci, te zmiany nie są rewolucją, ale mogą mieć ogromny wpływ na wasze domowe budżety. Dlatego zachęcam was do śledzenia takich informacji, planowania swoich przychodów i korzystania z przysługujących wam narzędzi. Jeszcze jedno, Zakład Ubezpieczeń Społecznych zus przygotował również nowy dodatek, który będzie obowiązywał od września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jeśli jeszcze o nim nie słyszeliście, więcej szczegółów znajdziecie w komentarzach pod filmem. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Przesyłam wam serdeczne pozdrowienia i do zobaczenia w następnym filmie.